Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku Squad Busters. W dzisiejszym odcinku zagram sobie, y, może dwie potyczki mi się uda wcisnąć na odcinek i na pewno odblokujemy pewnie skrzynkę, y, więc y, czekajcie na skrzyneczkę. A zapraszam was też do wspólnego grania. Pozdrawiam kolegę tutaj Kacperusa S Q. Y, można grać piniatę, no to taka świnka Brawl Starsowa inaczej troszeczkę wygląda. Nie będę tutaj dużo nawijał, gram od razu. Kogo my tu mamy? Mavis, Shelly, Grega, Colta, Bo, bandytkę, a tu z elitarnych to króla mam, dobra, i wiedźmę, no dobra. <clears throat> Bardziej podstrzelające muszę się ustawić, widzę, postacie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Generalnie do Squad Busters niedługo zawita Halloweenowa aktualizacja. I będą trzy nowe postacie. Poco, Frank i Rufus? Rufus chyba tak. Dobra, zbieramy klejnoty. Kogo my weźmiemy? O, już mam tutaj epicką, to biorę od razu. Króla. I mamy piniatkę. Piniatkę i skrzyneczkę. I kogo tu w skrzyneczce weźmiemy? Dobra, weźmiemy sobie Mavis. Trzeba pozbierać trochę. Dobra, jest piniata. Jest skrzyneczka. O, mam czołg. Dostałem fu- fuzję od razu? No dobra, okej. Okay. Czemu nie mam Maviski? To muszę tutaj sobie wziąć klejnociki. O. Nie spojrzałem, jaki jest ten. Shelly. Dobra, trzeba pozabijać, bo tutaj mnie załatwią zaraz. Nie wiedziałem, że jest za każdym razem ten. Dobra, mamy. Kolejna Shelly. Kolejna Shelly. Szelka. Chodź tu, Szelka, chodź tu. Tutaj mam, tutaj mam jeszcze, dobra, tutaj mam, to tutaj spróbujemy jeszcze wziąć ostatnią skrzynkę z tej strony. Dobra, weźmiemy Shelly. A, jeszcze jest tu skrzynka. Mamy fuzję. Dwie. Trzecie miejsce mam na razie, tak? Dobra, bo... Teraz zmienimy, bo... Colt. Colt też powinien tutaj, o właśnie, o właśnie. O, Mavis, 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 mi Mavis, mi Mavis. Dobra, zabiłem. <clears throat> Bomba. Mm, B weźmiemy. <clears throat> B akurat chyba nie było dobrym wyborem, ale nie miałem za bardzo nic innego. No, ale zepsułem. Jessie. Przejmiemy środek. A co tam? Dzięki za demenciki. O, tu jest Dynamike, dobra. Jessie. Tutaj ktoś zginie. Healerkę. Ojej. Ale tu ktoś zginął, widzę. A ja sobie pozbieram, akurat będę miał na skrzynkę. Właśnie, i mam skrzynkę. I teraz musimy kogoś wziąć. Króla, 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 król, król. No gdzie ten król mój? Nie, czemu on nie bije? No, oj, ruszaj się, ruszaj się. Mam piąte miejsce dopiero. Oj, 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 rozwali mnie. Mój zginie też. O, jestem siódme miejsce, mam, dobra. Niestety nie poszło mi za dobrze, widzę, w tej rozgrywce. Nawet bym powiedział, że fatalnie mi poszło. Czy jeszcze da mi się coś tu wbić? Chyba nie. Weź. No czemu mam takie beznadziejne postacie? Oj, tam Max poleciał. Niestety, szóste miejsce, także nie udało się przejść. No, straszny król. Yy... Miałem tylko pięćdziesiąt, ale nie mieli dużo. Zobaczcie, mieli sześćdziesiąt dziewięć tutaj. Szóste miejsce. Oj, to sobiutko. Tracono passę. Otwieramy skrzynkę, zobaczymy, co dostaniemy ze skrzynce. A wydam, mam tyle tych miniatur, nie chcę, żeby passa mi... Dostanę lepszą skrzynkę na pewno przez to. Rzadką. Razy dwa, bandytkę. Mm. Słabiutko, słabiutko mi poszło, słabiutko. Mam nadzieję, że teraz pójdzie mi gorzej. Dobra, mamy skrzynię. Otwieram skrzynkę. A pięćset potrzebuję. Uuu, to nie otworzę. I to aż tyle potrzeba? sto dwadzieścia tysięcy monet? Zapomnij. Kamykos. Nie masz szans. dziesięć punktów, ale sobie dodałem. dziesięć mniej, zawsze coś, nie? Ale... Heh. No dobra, jakąś misję tu zrobiłem, widzę. Dobra, zagram jeszcze jedną na pewno. Może się trzy uda zrobić.
No, oj, nie poszło mi, słuchajcie, nie poszło mi w tej rozgrywce, strasznie coś. Stalowa rękawica, fuzja na start dostaniemy, dobra. Dobrze wiedzieć. Wcześniej nie zwróciłem, jaka była, jaki był bonus do mapy. I weźmiemy Mavis sobie od razu, żeby mieć dużo monetek. Kurczaka. Chcę kurczaka. Kurczak. Będę szybko przemieszczał. O, Penny. Mam na trzygwiazdkową Penny, więc będę miał skarbik od razu. Idę po skarb. Barbarzyńca się przyda. Gdzie jest ten skarb? Tutaj jest. Dawaj skarb. Patrzcie, ile monet. Ile monet. Kurczak. Jeszcze jeden kurczak. Ciężki. Liczyłem na... No na razie początek mam dobry, ale wcześniej też miałem dobry początek i co? I mnie rozwalili. Gdzieś tu kolega chciał mnie, że tak powiem, wciągnąć w walkę, ale... Dobra, leczącą postać muszę jakąś wziąć koniecznie. A, dobra, no dostałem serduszko, to mi się podoba. Brakuje mi sześciu monetek, ok. Od razu wezmę tutaj skrzynkę. Kurczak niech będzie. Jest fuzja kurczaka. Skrzynię bierzemy. Mavis, zbieraj tutaj diamenciki. Znaczy te marchewki. Bonusik. Ciężki. Tutaj chyba rozwalimy. El Primo, El Primo, bić El Primo. Ma dwa diamenty, ale pozbędziemy się jednego gracza, słuchajcie.
Two minutes left.
Zabrał skrzynkę, ale cóż z tego. Penny jeszcze jedna. Idę po skarb.
Nine players remaining.
Ktoś go tam rozwalił, widzę. Mam mało punktów, ale tutaj zdobędę sobie skrzynkę od razu. Barbarzyńca, tak jest. Barbarzyńca jest fuzji. Piniata, jak dla mnie to jest super. No, ale idź, rusz się. Jestem pierwszy. Dobra, zużyję czar, żeby się pozbyć. No. Powiem wam, że trochę mnie denerwuje to sterowanie tutaj.
Dobra, bierzemy ostatni etap, bierzemy diamenty, za darmo skrzynkę, król barbarzyńców.
Gem mine open.
Jestem na pierwszym miejscu. Dobra, oj, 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 tutaj mam... Lecz się, lecz się, lecz się i król barbarzyńców. Jeszcze mogłem zrobić... Źle zrobiłem, powiem wam, bo powinienem sobie zrobić... Dobra, tutaj rozwalimy gościa.
thirty seconds left.
Załatwiłem. Jednego tylko załatwiłem niestety.
Players remaining. Six players remaining.
Tu mam, tu mam, miałem skrzynkę za darmo. Czemu jej nie wziąłem? Aj, Kamykos, czemu nie wziąłeś skrzynki za darmo? Barbara... Zbieramy diamenty. Nikt nie zbiera, to ja zbieram. Ja chyba gram z botami, mi się wydaje, wiecie? O, rozwalimy bossa jeszcze na koniec sobie tutaj. Penny. Jeszcze mogłem skarb wziąć. Klucz był za darmo. A właśnie, teraz po tej aktualizacji wypadają klucze ze skrzynek. dwieście czterdzieści jeden, no... Grałem chyba z botami, tak mi się wydaje. tysiąc dwieście punktów dostałem za pierwszą wygraną. Passa podtrzymana, okej. Zobaczmy, co dostaniemy w skrzynce. Hmm. B razy dwa, okej. No, chyba nie mam, no właśnie, nie mam chyba na wyższym poziomie. Teraz mamy. Ule zapewniam jedną dodatkową pszczółkę, no dobra. I odbierzemy nagrodę sobie tu dwadzieścia tysięcy monet. Nieźle. Rzadka skrzynka by była, gdybyśmy jeszcze zrobili. No, może coś się uda. Tutaj mamy potrajacz, potrajacz skrzyń. <gasps> Dobra, to zagram jeszcze jeden w takim razie, skoro potrajacz. Tu mało punktów. Z dwie misje zrobiłem. Zbierz klejnoty. Może mi się uda zrobić jeszcze tą jedną misję. Dobra, słuchajcie. Mnożnik razy trzy. Zobaczymy, co wyjdzie. El Primo, Shelly, Goblin, Greg, Handlarz, Górnik, Nita. No, dobrze. Ja jestem ciekaw, czy wam się podoba Squad Busters, czy gracie w ogóle. Jeżeli tak, to zapraszam do znajomych. Po meczu pokażę, znaczy można po moim I D, po Kamykos można znaleźć na pewno mnie, ale pokażę jeszcze tam I D. Um, jak nie zapomnę. <laughs> A serdecznie was zapraszam do subskrypcji. Panie Greg, tnij pan drzewo.
Dobra, niech będzie El Primo. El Primo mi tu pomoże wycinać te drzewka. Monetek, bierz drzewo. I leczenie mam, super. Bo Greg już ma mało życia, widzę. Dobra, weźmiemy drugiego El Primo. Skoro tak, to tak. Tu mamy kolegę, który jest ten, ale nie chciał za mną pójść. Mamy skrzynię El Primo. I fuzję na El Primo. Greg, Greg by się przydał. Dobra, królowa łuczniczek, niech będzie. No, po jednej tej. O. Ym, dobra, bierzmy El Primo jeszcze w takim razie. Mamy jednego małego El Primo, jednego dużego. Dobra, muszę tego Grega trochę rozwinąć, bo mam za mało klejnotów i od, odstaję. O, jest, super. Jest Greg. Mamy bombę. Grega, awansujemy, fuzję. Zdobędziemy... Będziemy mogli sobie rozwinąć szybciej ekipę. piętnaście punktów, pięć brakuje mi, tak? Monetek. To dużo. Dobra, co my tu mamy? Jest, Primo zrobił skok. Łuczniczkę bierzemy, dobrze. Kogo my tu będziemy mieli teraz? Dużo mon, bo muszę drzewa wycinać koniecznie, bo to stanąłem na tych drzewach. Tego Mavis bardziej lubię brać, powiem wam, bo wtedy ona daje bardzo dużo więcej tych. Greg. Fuzja Grega. Po co mi fuzja, po co mi fuzja Grega? Dobra. Znaczy fajnie, bo szybko wycina drzewa, ale te drzew trzeba szukać tutaj. No źle zrobiłem, bo mogłem sobie zrobić tak. Dobra, tutaj rzucimy trzech, bo trzeba trzech, jeszcze trzech monet. Tutaj dostanę monety. Tak. O. Dostałem zadymiarza. Zginął mój. Powinienem tutaj zginął jego. Drugi zginie jego, trzeci. No. No. I co? Już teraz nie chciał ze mną walczyć. Trochę moich tu... O nie, zginął kolejny mój. Dobra. To będzie po mnie. Piąte miejsce. Słabiutko, słabiutko, słuchajcie. O, dobra, ale mam skrzynkę. Mortisa, dobra, dawać Mortisa. Coś tu we mnie strzela, widzę koniecznie. Coś chce mnie tu zabić.
Goblina! Naprawdę goblina dostałem. W tym momencie dostałem goblina. Really? Dobra. Hog Rider mi tu ucieknie. Oj, spadłem. Wezmę tego Mortisa. El Primo mi zginął w ogóle. Co tu się stało? Wiedźma. Wszystko poużywałem, co mogłem z, z tych czarów tutaj. Bo tu muszę... O, koniec. No niestety. Niestety. Yy, chyba to nie było dobre. No, spadłem na szóste miejsce i tylko dwadzieścia osiem klejnotów. Uuu. Uuu, dobra. Yy, żeby nie utracić i polepszyć skrzynkę, to dopłacę te cztery tysiące. Słaba będzie skrzynka, zwykła. Ale jest potrójna, tak? Razy trzy, więc goblinów, a goblinów dostałem. trzydzieści jeden goblinów. Nie rozwinę go na kolejny, no niestety nie rozwinę, ale opłacało się wydać te parę monet. Jeszcze tutaj widzę mam, o, czy nie, nie uzbieram, widzę też na awans kolejnej misji. Kłody użycia też nie. No dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to będzie wszystko. Yy, miałem pokazać moje I D. Kamykos, proszę bardzo, możecie mnie tak znaleźć. I zapraszam do dodawania, do znajomych. Yy, trzymajcie się, hejka, pa pa! dwadzieścia sześć.